Simply Difficult z tej strony. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek. Zaczynamy właśnie nowy vlog na temat przerobienia domku letniskowego na domek całoroczny, w którym będę sobie mieszkał. Tak, na razie jestem bezdomny. Nie no, mieszkanie wynajmuję, no ale domu swojego nie mam, więc jestem bezdomny, można powiedzieć. E, a tak, taki pomysł się, słuchajcie, urodził, że tak, mieszkania są drogie, budować dom jest drogo i stwierdziliśmy tu z moją rodziną, że z tego domku zrobię sobie właśnie domek całoroczny, w którym będzie można mieszkać cały rok. No takie, takie założenie, zobaczymy jak będzie z tego wszystkiego, co z tego wyjdzie. No więc tak to wygląda na ten moment. Domek będzie miał około dwudziestu ośmiu, może sześciu metrów, z tego co słyszałem, dwadzieścia sześć metrów kwadratowych, więc yy, czuję się, będę się czuł jak Japończyk, bo Japończycy mają rzekomo takie małe mieszkania, nie?
Mniejsze.
Mniejsze mają nawet, o.
No, jeszcze mniejsze.
Japończycy mają jeszcze mniejsze, więc, więc co, no od czego zaczynamy? No przede wszystkim od tego, że <laughs> no tutaj to jest, na razie są cztery gołe ściany, dziury po oknach, okna są rzekomo. Tu będzie taka wiata stała. No, tą jabłonkę trzeba będzie wyciąć, szkoda trochę, cholera jasna. No, ale tak, mamy dwóch fachowców. Zęby zjedli na takiej robocie.
Zęby zjedli.
Jeszcze są trzeźwi, czy już wypili? Tego nie wiemy.
Trzeźwi.
Trzeźwi są.
Jakbyśmy nie wypili, to byśmy nie pracowali.
To byśmy nie dojechali, kurwa.
Aha. A, no taka sytuacja, taka sytuacja. Czyli co, zaczynamy przede wszystkim od porządku tutaj, tak?
Tak.
Potem plan będzie taki, że trzeba będzie tutaj taką izolację zrobić na podłogę. Jak zrobimy y, izolację, to wtedy robimy co? K-, kładziemy kable tutaj, tak? Prądowe. Kładziemy k-, kable prądowe i robimy wylewkę potem. No a potem będziemy co? Ocieplać te ściany, tak?
Tak jest.
Aha, jeszcze jest taki plan, żeby... Ła, kurde, w klapkach to tak bardzo niebezpiecznie. Y, tą ścianę będziemy, Jacek, prze-, przestawiać i będziemy robić ją tutaj jakby, nie? To będzie taka...
Tak, ja wiem, na drugą.
No ona do przodu idzie.
Przedłużenie będzie tego wszystkiego, więc ten domek automatycznie zyska trochę na, na metrażu.
Do przodu, tak. Metrażu.
Aczkolwiek i tak będzie taki styl japoński trochę. Tyle. Czyli co, ten gruz musimy co, wypierdzielić, czy co z nim robimy?
Nie, rozbić go na drobniejsze.
A to młot by się przydał, nie?
No mamy młot.
A pneumatyczny czy jaki?
Na prąd, kurwa.
Aha.
Taki duży.
No to elegancko. No to tym młotem się rozwali wszystko. No i gitara. No i tak, siwy teraz impregnuje te belki. To są belki te takie, jak to się nazywają? Belki fundamentowe, czy nośne, czy co to to jest?
Na tym się wszystko trzyma, nie?
Aha. Siwy impregnuje belkę, ale siebie jeszcze nie zaimpregnował od środka. Browarem żadnym.
Ciekawe, jak od spodu będzie impregnował.
Jak?
Już była impregnacja? <laughs> No właśnie, jak ciekawe jak od spodu. Tam trzeba będzie chyba jakiegoś tam kreta,
Tak i tak folią będzie trzeba za takie
Tak, się będzie folią owinąć.
Krecingtona jakiegoś trzeba będzie tam wysłać i tyle, nie?
Siema.
Jedą chłopy, jedą z koksem. O, ściana już jest tak rozebrana. Ściany nie ma. Co tu się dzieje?
No,
Osi.
Osi, osisią?
demolujemy.
O Jezu, osia leci. Osia. Osisią. Co z tymi osami teraz?
Zaraz się zlikwiduje.
No dobra, słuchajcie, czyli co mamy tutaj tak, ściana jest już wysunięta.
Jeszcze nie.
Ściany, no jeszcze nie ma, jest rozebrana na razie, wyciągnięta tu.
Ściana jest rozebrana. Gdzie masz wkrętarkę?
Coś chłopy tam tną, nie wiem o co chodzi z tym tnięciem. Co to, co to za cięcie wczonka tak zwanego.
No nie ruszaj, ja no wiedziałem, że...
Teraz to jest, powiem ci, niezła żyzna, powiem wam szczerze.
No a teraz weź rób jak, jak, cię, jak cię podziubią zaraz.
Czekaj, to muchozol jest zaraz tam normalny.
Kucik?
Jestem.
Jest kucik.
Widziałeś balet z zagęszczarką?
No widziałem właśnie, kurde, słuchajcie, no balet z zagęszczarką jest, został wykonany. Powiem wam szczerze, co tu się zmieniło od wczoraj? Słuchajcie, od wczoraj zmieniło się to, że mamy tak, tu mamy ten gruz już jakoś w miarę wyrównany, utwardzony z tej strony. Tutaj mamy już elegancko wszystko fajnie w miarę wypoziomowane, ale jeszcze będzie trzeba tutaj dorabiać.
Jeszcze trzeba przyklepać.
No a ja zaraz muszę lecieć, gdzie? Ja muszę zaraz lecieć do, jak to się mówi, do Kukulusa po kolejną jakby zestaw piachu tak zwany.
Zestaw piachu.
Zmiana koncepcji, zmiana koncepcji.
Pokój i
Kucik z Siwym wymyślili, że tutaj to będzie, nie będzie tutaj chaty, tylko tu zrobimy garaż na samochód.
garaż na Kuprę.
Tu będzie garaż na moto, na Afrykę, tu na Kuprę, a na, a na tak, na, a zrobimy łóżko polowe podwieszane i będzie tam spanie jakieś
A tam będzie spał Bartek.
<laughs> Na hamaku, kurwa.
eleganckie. Na hamaku, tak, na hamaku. Tu jeszcze dla golfa zrobimy z boku, żeby też sobie chłopak, kurczę, nie...
Tu wiatkę taką.
No tam Cupra, no także taka sytuacja będzie generalnie, nie?
Tu wiatkę.
Siemanko, przyjechałem tutaj do Kukulusa, tak, to jest taka firma, która, no jest firma budowlana, handlują piachem, wszystkim, betonem. Przyjechałem po tonę piasku, bo brakuje piachu, trzeba trochę dosypać. Jadę teraz na wagę, to jest taka waga przede mną. I tutaj zważę, ile tego piachu mi... Kurde, aż się boję, że to się urwie w tym aucie. Słuchajcie, próbowałem wjechać na wagę, ale to auto jest po prostu za słabe do tego, tu ten piachu jest za dużo i niestety gdzieś tutaj zaryłem tutaj o to, o ten beton tutaj i generalnie zastanawiam się, czy ja teraz dojadę tym samochodem. No nie mogę! Za, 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 to jest za ciężkie, człowieku. On tu nie, mo-, nie mogę tu wjechać.
Czemu?
No zaczepiłem od tym hakiem, kurde. No także tak, no nie mogę wjechać na tą wagę, jest po prostu za, auto jest za ciężkie i I tyle. A w ogóle się zastanawiam, czy ja w ogóle dojadę z tym piachem tam, gdzie mam dojechać. To jest dobre pytanie. Słuchajcie, jadę, jadę zapakowany po samą torbę. Zobaczymy, co z tego będzie, czy ja w ogóle dojadę tym samochodem, czy się nie rozkraczy. No i co, piasek przywieziony. Siwy będzie zaraz wypakowywał. No i tu chłopy będą, co to będzie Jacek robiony? Dosypywany piasek i będzie do, do, jak to się mówi, do ubijany, ubijany.
Ja, no tak jak tu, no kurwa. Zamieszczany.
Zagęszczany, tak, to jest
Akcja.
akcja.
Jestem obecny.
Kabaret.
No i słuchajcie, mamy dzień trzeci.
No i co z tego? I, i, i tak jest zrobione.
Co?
I tak jest zrobione.
No jak jest?
Co?
Słuchajcie, więc tak, co się zmieniło od tamtej pory? No mamy na pewno już, jak widzicie, położony styropian, która to, który ma służyć izolacji i no po prostu, żeby tak nie wiało tej podłogi, nie?
Ocieplenie.
Ocieplenie to jest tak. No i wcześniej żeśmy tutaj ten piach cały, który był nawieziony, który wiozłem tutaj, został ubity.
Folią zaizolowany.
Tak, to jeszcze to.
Bardzo ładnie, pięknie położony styropian, zapiankowane, połączone i następnie będzie teraz wylewka betonowa położona na wierzch.
Kanalizacja, elektryka, potem będziemy ocieplać ścianę.
Wyprowa- wyprowadzona cała.
Tak pokrótce.
Stracony.
Kolejny dzień.
Kolejny stracony dzień.
Dzisiaj kucyk rano, znaczy rano, już nie mamy rano. Rano było, rano, rano była ósma, jak to się mówi, nie?
Tak.
Kucyk kładzie kanalizację już tutaj. Nie wiem, czy wspominałem, że tutaj styropian to jest dziesiątka w ogóle, tak na informacji. No i tak, jeszcze nie powiedziałem jednej ważnej rzeczy. Domek jest, składa się z czterech elementów, jest stary, używany i z tego starego, pięknego domku będzie nowy, jeszcze piękniejszy.
Będzie nowy. Tak.
No, także jedziemy na freestylu, na spontanie, bez żadnego tam układania tekstu. Kucyk tutaj właśnie rurki będzie składał do kanalizacji i ty masz dzisiaj wodę tam porobić, tak?
Gdzie?
No tutaj te wodne jakieś tam, coś tam, coś tam. Tak?
Nie wiem. Nic nie słyszałem o tym. O tym.
No to wszystko się dowiemy.
To co przywieź, kurwa?
Tutaj jest, tu jest rowik już jest wykopany elegancko. O, tam się wpinamy.
Maszynkę, kurwa. Filmówka.
No. A słuchajcie, na ścianę co idzie? Styropian?
Wełna.
Co?
Wełna.
Wełna tutaj, ale od zewnętrznej strony.
No wełna.
Wełna i na to płuc.
Tak.
No, od wewnętrznej strony na domek będzie szła wełna. I na to płuc. Także domek będzie drewniany, konstrukcyjnie, ale z zewnątrz i w środku będzie wyglądał jak taki domek normalny. Tak jak kiedyś te domki kanadyjskie były modne, to będzie coś tak w, w tym stylu. No. Słuchajcie, no tu jest ściernisko, ale będzie San Francisco. No to jest ten pracownik miesiąca, słuchajcie. <laughs> Pracownik miesiąca siwy.
I co tam, jak ci idzie tutaj, panie, kurde, zmontowanie tego tutaj, tej kiblowikacji?
Kurwa, kombinuję, kurwa. Kurwa, panie.
Kombinuję, jak koń pod górkę.
Kurwa, co tu może kurwa wymyślić, kurwa?
No, słuchajcie, taki temat jest, że chłopaki właśnie e, teraz będą kładli tutaj wstępnie instalacje, kable, kable będą tutaj e, szły po ziemi, będą zalane betonem, część będzie w ścianie.
Every year.
Пиздец.
No i tak piździec. <laughs> No i tak to wygląda, i tak to wygląda, słuchajcie. Tak to wygląda. Będą też tutaj wstępnie układać te kable tam, gdzie mają być gniazdka i wszystkie te instalacje jakby elektryczne wyjściowe, nie?
Ще, бу- ще будеш на телевізорі.
Czyli tam pod kuchenkę, pod, pod boiler, pod no wszystkie kontakty generalnie. Tak to, tak to wygląda.
Так.
Rury są położone. Kanalizacyjne, wszystkie odpływy zrobione jak należy. Teraz kwestia tylko właśnie tych kontaktów. Słuchajcie, teraz tak, pojechaliśmy po takie specjalne urządzonko. To jest, to jest urządzenie do przeciągania kabli w, tu w peszlach, dlatego że no chłopaki nie mogli tego kabla przeciąg-, przeciągnąć, bo ten po prostu się gdzieś tam blokowało. A to genialne urządzonko spowodowało, że to wszystko pięknie przeszło.
Бо ми трохи маємо практику, як там на, на домі.
No i super.
<laughs> Ну.
Wy się lepiej zna, ja tu się co ja się znam? Gówno się znam tam, kurde.
Ні, ну я там отрисував як тамка, але тамка, там нема пралки, там нема.
Nie, bo nie mają pralki. Nie, nie, oni, no.
Ну, але от в тому то діло, що і, і, як там швагрова чи як, що я кухню трохи змістив сюди, туди пралка і туди змиварка.
No i super. No i bardzo dobrze. No i witajcie ponownie, moi drodzy. Troszkę się tam tutaj pozmieniało, szczególnie w ekipie. Dwóch naszych ancymonów poszło na przymusowy urlop. <laughs> Przydałoby się jeszcze jakieś oczyszczanie wątroby. Yy, nic się tu specjalnie, znaczy działo się w sumie, ale ja nie ten, nie miałem czasu za bardzo nagrywać, nie miałem kamery albo weny. Yy, no ale co tu się tutaj, co tu się pozmieniało tamtej pory? Yy, a więc tak, mam położone już, przypomnę, wszystkie kable yy, prądotwórcze, <laughs> mówiąc kolokwialnie. One wiadomo są jeszcze tutaj, trzeba będzie porobić gniazdka, później yy, tutaj trzeba górę rozkminić, co, w którym miejscu będzie jakaś lampa, czy żyrandol, czy cokolwiek. E, tutaj, tutaj mam podłączoną już instalację wodną. E, przemyślałem tak, że tutaj będzie aneks kuchenny na tej ścianie właśnie. Tu, tu, tu. Tu będzie aneks kuchenny i e, wszystkie podłączenia do kontaktów, czyli tu będzie jeden kontakt, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Tak, żeby po prostu potem tego nie brakowało, żeby się nie trzeba było zastanawiać, gdzie co podłączyć. Oczywiście wiadomo, że tutaj to nie jest, kurczę, moździerz czy wyrzutnia rakiet, tylko kanalizacja spustowa do kiblowikacji tak zwanej, jak ja to mówię. Tutaj mamy brodzik.
E, tutaj zasilanie do toalety, oczywiście tutaj będzie gdzieś boiler. Na razie jest okno, którego nie będzie. Boiler, jakieś tutaj kontakty, wiadomo. No a tu będzie sypialnia, tu będzie sypialnia, tu będzie gdzieś stało łóżko, jakiś telewizor. I telewizor będzie na tej ścianie, której jeszcze nie ma. No i co jeszcze może być ciekawego? No tak, siatka już jest, która wkurza mnie, bo strasznie się co chwilę o nią zaczepiam. Eee, styropian już jest położony. Tutaj mamy troszeczkę taką nierówność, bo tu nie wiem, czy ktoś tutaj dał dubska tak zwanego, czy czemu tak się stało, nie wiem, dlaczego jest ta kurka. Nierówne, nierówne poziomy są. I co? No i będziemy musieli przez to zalewać troszeczkę więcej betonu pójdzie, dlatego że no żeby ta wysokość tutaj na tej ścianie, gdzie jest wyżej, znaczy przepraszam, na tej podłodze, gdzie jest wyżej części, no, no nie może być jakoś Bóg wie jak mało, musi być te przynajmniej siedem osiem centymetrów, więc tutaj będzie więcej automatycznie, nie? No ale cóż, tak to czasami bywa, że nie wszystko jest idealnie. No i potem jak chłopaki wyleją ten, ten tutaj, tą posadzkę, no to wtedy będziemy myśleć dalej. Będzie tak zwane ocieplanie ścian. Nie wiem co będzie, bo się nie znam, wszystko wyjdzie w trakcie. Tutaj Arek sobie kurczę jabłka zbiera. Co ty robisz, kurde? Bigos jakiś czy co? <laughs> Kompot robi.
Kompot!
Haha, no i tak to wygląda. Słuchajcie, no i tyle w temacie na ten moment. Dzisiaj mamy piątek, jutro przyjeżdża yy, kumpel Szymona. Yy, będzie to wszystko robił. Ogarnięty chłopak, strażak przy okazji powiem. No, także tak. Tutaj, aha, musieli tam jeszcze chłopaki tą deskę tutaj podnieść, żeby ten beton nam się nie przelał, yy, bo będzie go więcej, nie? Także, także taka sytuacja. No dobra. Pogodę mamy fajną, przyjemną. Słuchajcie, no będzie się fajnie mieszkało, tak. Cisza, spokój. Do lasu jest w zasadzie taka fajna polna droga. No samo morze też nie jest daleko, więc będzie gitara. Na razie jest ściernisko, będzie San Francisco, tylko pytanie kiedy, nie? No, aha, pianką jeszcze jest elegancko to wszystko pouszczelniane, jak widzicie, żeby ta, żeby ten styropian się tam nie odrywał, nie odklejał podczas lania betonu, bo to się zdarzało wcześniej. Także tak, działamy. Dobra, i mamy sobotę, dzień, w którym wjedzie beton. Wjeżdża beton, właśnie grucha, grucha wjeżdża. Wjeżdża grucha, będziemy lali, tak? A teraz tak na poważnie, tak, yy, słuchajcie, już jest ta ramię właśnie tutaj jest wyciągane elegancko, pompowane do góry, żeby sobie elegancko wysokość tutaj e, e, wyciągnąć. No i będzie lane, słuchajcie, trzy metry betonu. trzy metry betonu, beton cholernie drogi. Jak zapłaciłem rachunek tysiąc dwieście złotych, to myślałem, że e, baranka fiknę. <laughs> Myślałem, że taki beton trzysta złotych kosztuje, ale no ja się nie znam, nie? No.
Dobra, lecimy, lecimy. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy beton nie wypycha e, styropianu do góry, bo tak było ostatnio, przy naszym ostatnim laniu.
Nawet jeszcze troszkę.
I, i tyle, no.
Jak chcesz.
Na razie na spokojnie, na razie na spokojnie.
No właśnie, to wiem, że, że, że coś rzucił tam, ale nie, bo to siatka jest.
Słuchaj, kiedyś byłem, pompowałem pod taki domek, kurde, pompą, ale słuchaj, przyszedł gościu, rozebrał się do majtek po tym betonie z tymi nogami.
No to tak. No. Ja pierdzielę.
Chuj, stary, stary.
Ale jest świru, nie?
Nie no, ale taki beton to pali nogi, nie?
Chemia jest.
No chemia, nie?
Chemia, kurwa. Wszystko im to wypłynęło w tym. Prachacki beton był, wypłynęło.
Aha. To ten faktycznie, tamten był rzadszy. Ale byłem tym tutaj był. Cholera, jasne.
Dobrze jedzie, ręką po fredzie.
Wyżej. Wyżej rynna.
Ty pomóż, nie? A podnieś. Wyżej!
Do góry, wyżej rynna. Uważaj.
Jeszcze.
Nie, nie da rady, ale to jest, o, tak podnieść do góry lekko, no.
Dobra, dobra.
Tak to wygląda, wszystko jest wylane elegancko, pięknie, sprawnie. Słuchajcie, jestem na górze. A ten już Bartosz do was tutaj przemawia. <laughs> No tak to wygląda w środku w betoniarce mniej więcej. Słuchajcie, jaja jak berety. Okazuje się, że taki beton, trzy metry betonu sześciennych ważą dziewięć ton. Wydawałoby się, że metr betonu to jest jak metr wody, a to kurczę, no beton jest ciężki przecież, no logiczne w sumie. Także dziewięć ton tutaj jest wlane betonu. No, powiem szczerze, jestem w szoku. No i mamy gotowe wszystko, słuchajcie. No, posadzka jest już jest gotowa. Potem trzeba będzie ją zatrzeć, tak? Jak się skończy, to się zaciera. I jedziemy z koksem dalej. To na razie, dzięki.
Tutaj.